Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo takim sądem, jakim wy sądzicie, i was osądzą, i taką miarą, jaką wy mierzycie, wam odmierzą. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Albo jak możesz mówić swemu bratu: pozwól, że usunę drzazgę z twego oka, gdy belka tkwi w twoim oku? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka twego brata. Kontynuujemy kazanie Jezusa na górze. Można streścić dzisiejszy fragment w słowach: nie sądź drugiego, jeśli nie potrafisz lub nie chcesz siebie samego osądzić właściwie. Pięknie skomentował dzisiejszą Ewangelię jezuita ojciec Mieczysław Łusiak. Możemy pomóc innym w wewnętrznej przemianie, ale tylko wtedy, gdy sami jesteśmy przemienieni. Jeśli przytrafi nam się, że pomożemy drugiemu człowiekowi stać się lepszym, to tylko dzięki osobistemu, duchowemu bogactwu, które ten człowiek zapragnie jakby od nas wziąć. Chcemy słyszeć, że Bóg zawsze nas kocha, przygarnia, jest miłosierny. To wszystko jest prawdą, ale Bóg też nazywa po imieniu wszystkie trudności i to, co nie jest zgodne z naszą naturą. Dlatego mówi prosto z mostu, mówi jak jest, zwracając się do słuchaczy: obłudniku. Chodzi dosłownie o hipokryzję. Bardzo ważna prawda wybija się z dzisiejszej perykopy. Dopiero wtedy wolno nam upominać bliźniego i zabiegać o to, żeby porzucił on swoje złe czyny, jeśli my sami staramy się umierać dla naszych grzechów. Ojciec Jacek Salij podpowiada: reagowanie na cudze zło często jest naszym obowiązkiem, jednak wcześniejszy jest obowiązek skutecznego reagowania na zło w samym sobie. I jeszcze bardzo ważna kwestia: potępiać mamy zło, ale nigdy człowieka, bo każdemu człowiekowi należy się szacunek, przede wszystkim z powodu miłości Boga do niego oraz stworzenia go na obraz i Boże podobieństwo. Zadanie na dziś. Wzbudź w sercu na choćby krótkiej modlitwie wstręt do szatana, do zła, do grzechu. Najpierw w sobie, a potem w innych. Wspomniany jezuita tak spuentował swoje rozważanie. Świat nie potrzebuje reformatorów, ale świętych. Dążmy więc do świętości, najpierw swojej własnej, a potem też innych.